Witam Państwa w OLI-onko, Aleksandra Rudnicka i zapraszam na cykl spotkań w ramach kampanii Stowarzyszenia Sanitas Terapie skojarzone i określone w czasie, leczenie przyszłości. A naszym gościem jest dzisiaj profesor doktor habilitowana nauk medycznych Iwona Hus, kierownik hematologii, kierownik Kliniki Hematologii Państwowego Instytutu Medycznego M S W I A w Warszawie. Z panią profesor będziemy rozmawiały o terapiach skojarzonych i określonych w czasie, w hematoonkologii oczywiście. Witam serdecznie pani profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pani profesor, jaką korzyść kliniczną dla pacjentów z przewlekłą białaczką limfocytową daje kombinacja dwóch innowacyjnych cząsteczek, na którą czekamy, w porównaniu do immunochemioterapii, którą ci pacjenci mają no, póki co w tej chwili stosowaną?
Immunochemioterapia w chwili obecnej zdecydowanie już odchodzi do przeszłości. W przypadku chorych na przewlekłą białaczkę limfocytową w leczeniu pierwszej linii. To, że pacjenci z niekorzystnym rokowaniem wymagają innego leczenia, to wiemy od dłuższego czasu i na szczęście możemy im to zapewnić. To znaczy w przypadku delecji siedemnaście P, mutacji T P pięćdziesiąt trzy możemy zastosować inhibitory B T K w sposób ciągły stosowane jako kontrola choroby. W przypadku niezmutowanego statusu genów I G H V, czyli również czynnik niekorzystnie rokowniczy, tu mamy tylko inhibitory B T K dostępne, ale są, też możemy tym pacjentom leczenie zapewnić. Natomiast w przypadku chorych tych o dobrym roko-, z dobrym rokowaniem, czyli chorych bez niekorzystnych czynników rokowniczych genetycznych i chorzy, którzy mają współistniejące choroby, oni mogą otrzymać leczenie wenetoklaksem i obinutuzumabem. Natomiast jeśli to jest pacjent, który jest młodszy, zdrowszy, nie ma istotnych chorób współistniejących, to to jest ta grupa, która niestety zgodnie z możliwościami refundacyjnymi może otrzymać w Polsce jedynie immunochemioterapię. Dlaczego byłoby lepiej podać leczenie, które immunochemioterapią nie jest? Z powodu toksyczności leczenia, czyli mamy mniej infekcji, mamy również mniej wtórnych nowotworów, więc jest to szalenie istotne, zwłaszcza że immunochemioterapia, którą by ci pacjenci dostawali, jest dosyć intensywnym leczeniem w postaci fludarabiny, cyklofosfamidu i rituximabu. Czas do progresji chorób również będzie tutaj dłuższy. Więc oto w tej chwili Jest, to jest w tej chwili problemem, czyli ta grupa pacjentów jest w chwili obecnej problemem, czyli młodsi chorzy bez istotnych obciążeń. Natomiast wiemy na podstawie badania klinicznego, dużego badania klinicznego grupy niemieckiej, że ci pacjenci na leczeniu w postaci wenetoklaksu i obinutuzumabu by skorzystali. Wiemy również, że w wielu zaleceniach międzynarodowych, również polskich, to jest właśnie terapia z wyboru dla tej grupy pacjentów.
Pani profesor, pani powiedziała o takich korzyściach typowo klinicznych, a gdybyśmy tak popatrzyli z takiego jakby ludzkiego punktu widzenia, co oznacza ta terapia dla starszych pacjentów, a co dla młodszych, to, że mogą z niej skorzystać?
Ja może jeszcze powiem o klinicznych, bo tak nie wszystkie te aspekty wymieniłam. Powiedziałam, że z badań klinicznych tak wynika, ale dlaczego tak jest? Myślę, że zaczynając od perspektywy pacjenta i to, co pani powiedziała, jak to wygląda w przypadku młodszych pacjentów, a jak w przypadku starszych, to generalnie zgodnie z zaleceniami tymi międzynarodowymi to się powoli zaciera, czyli i młodszy pacjent w przypadku terapii już bez chemioterapii taką samą terapię ma zalecaną jak pacjent starszy, więc to, ta, ta chorobowość powoli staje się mniej istotnym czynnikiem niż zaburzenia i te niekorzystne czynniki genetyczne. Ale wracając do korzyści, czyli pacjent z mojego doświadczenia lubi mieć perspektywę, że leczenie będzie trwało przez czas określony, a nie no tak jakby leczenie ciągłe, czyli leczenie do progresji, które może trwać różnie długo. Więc to jest z perspektywy pacjenta. Jeżeli chodzi o perspektywę nadal kliniczną, no to takie leczenie ciągłe może jednak generować działania niepożądane. Im dłużej będziemy stosować, tym one mogą się pojawić. Mogą pojawiać się mutacje, które później kojarzą się z opornością na to leczenie. No również aspekty, to wiem, że to pacjenta jakby ma mniejszy wpływ na, na postępowanie z pacjentem, ale ogólnie jest istotne, czyli leczenie to ograniczone w czasie jest korzystniejsze pod względem kosztów leczenia. Więc myślę, że i poza tym stwarza nam możliwość ponownego zastosowania tej samej terapii przy długim czasie trwania odpowiedzi, czyli na przykład pacjent otrzyma leczenie roczne, będzie miał trzy lata trwającą czy cztery lata trwającą odpowiedź, może otrzymać ponownie wenetoklaks, w chwili obecnej zarejestrowany jest innym przeciwciałem monoklonalnym cyrizuximabem. Spójrzmy może jednak na perspektywę młodszego i starszego pacjenta. Dla starszego pacjenta to może być jedyne leczenie, jeśli ta odpowiedź będzie trwała dłużej, a młodszy będzie miał czas bez leczenia, kiedy będzie mógł pracować, realizować się rodzinnie, no nie będzie musiał stawiać się tak często na wizyty kontrolne i no jednak ryzykować działań niepożądanych.
Pani profesor, pani też już wspomniała tutaj krótko, że to jest mniejszy jakby generalnie sumując koszt terapii, bo w czasie ona jest krótsza, czyli są to też korzyści dla systemu, dla placówek, które leczą i dla całego systemu, tak? Bo rozumiem, że...
Oczywiście w przypadku Tego schematu ten początek to jest leczenie przeciwciałem monoklonalnym, czyli leczenie dożylne, czyli jakby pół tego okresu podajemy raz w miesiącu przeciwciało monoklonalne, druga połówka to jest jakby raz w miesiącu podawany, znaczy pacjent zgłasza się na wydanie, rozpoczęcie leczenia kolejnego cyklu wenetoklaksem. Tak, tak to jest korzyść, bo zawsze dla systemu, jeżeli wiemy, ile co potrwa, to jest zawsze łatwiej obliczyć te koszty, naszykować się na ten koszt leczenia.
Ja jeszcze chciałam zapytać, ponieważ mówimy o tych terapiach i takich określonych w czasie i skojarzonych, o taką grupę pacjentów, tych, tych terapii skojarzonych chyba jest najwięcej w leczeniu szpiczaka, bo tam jest bardzo dużo różnych terapii, bardzo jest to leczenie skomplikowane, dużo linii i tutaj od pierwszego lipca tego roku jest refundowane takie właśnie skojarzone leczenie, to są aż chyba trzy leki, izatuksymab dla pacjentów ze szpiczakiem. I tutaj pytanie jest takie, bo ono jest, to jest leczenie od trzeciej linii. Jaka jest, co z kolei skorzystają, jaka grupa pacjentów skorzysta z tego leczenia, tych szpiczakowców naszych?
Przede wszystkim skorzystają pacjenci <coughs> z niewydolności nerek, bo taka jest, takie jest w programie wskazanie naszym refundacyjne dla tego schematu. Jest to isatuximab, jest przeciwciałem anty-C D trzydzieści osiem. My szeroko stosujemy daratumumab, również przeciwciało anty-C D trzydzieści osiem w leczeniu pierwszej linii. Natomiast już od początku w tych, u tych pacjentów, których do transplantacji kwalifikujemy, możemy to leczenie zaczynać. Natomiast w przypadku isatuximabu też cieszymy się, że takie skojarzenie jest i tutaj przede wszystkim trzecia linia i ci pacjenci, którzy mają problemy z nerkami, a wiemy o tym, że niewydolność nerek to jest częsta przypadłość chorych na, u chorych na szpiczaka, że może to być jakby przyczyna rozpoznania choroby, a może ona pojawiać się wraz z progresją choroby. Na te nerki bardzo ci pacjenci muszą uważać, więc to jest leczenie istotne dla tej grupy pacjentów.
Czyli też mówiąc, nasza kampania ma w tytule Leczenie przyszłości, czyli te terapie określone w czasie i terapie skojarzone są z pewnością także przede wszystkim w hematoonkologii leczeniem przyszłości dla pacjentów i dla lekarzy.
Tak, ja bym powiedziała, że to, o czym my rozmawiamy w tej chwili, to jest teraźniejszość i my bardzo chcemy, żeby ta teraźniejszość była również dla naszych pacjentów w Polsce. Natomiast terapię przyszłości w przypadku tych chorób, o których rozmawiamy, czyli przewlekłej białaczki limfocytowej, szpiczaka, tutaj się bardzo dużo dzieje i myślę, że to leczenie będzie się zmieniało i że pacjenci coraz większe korzyści z tego leczenia będą odnosić.
Pani profesor, bardzo dziękujemy za poświęcony czas i za te informacje. No i, i myślę, że jeszcze się spotkamy, jak lek wejdzie, jeszcze porozmawiamy o nim też i o, o tych korzyściach, jakie mają pacjenci z tego leku.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za rozmowę.